Siema, ja jestem Kapa1997 i witam was w kolejnym odcinku naszego obcowania z Hardcore. Ostatnio coś mi się popieprzyło i ja już grałem dalej, ale nie nagrywało mi się to. Postarałem się cofnąć do momentu takiego, co mniej więcej widzieliście chyba wszystko, tego jeszcze już skopałem w następnym odcinku, ale no, miejmy nadzieję, że wszystko będzie mniej więcej tak jakoś po ludzku. Ja już doszłem, około, szłem na poziom diaksów i około był taki poziom diaksów. Doszłem na niego i widziałem chyba slajma. Więc spróbujemy tam dojść kolejny raz. Miejmy nadzieję, że będzie slime. Okej. Tam się nam żelazo przytapia. 10 już. Dobra, tu jest węgiel i złoto. Okej. Dobra, mamy 11. Oczywiście pierwsze co robimy to miecz. To jest bardzo ważne. Nasz miecz tu już ledwo się trzyma. I oczywiście kilof. Dobra, mam kilof. Co, ja bym sobie tu już wyrzucił takie niepotrzebne rzeczy. Zawsze zawiera to jakieś miejsce, mnie się to nie podoba. <laughs> Dobra. Okej. Tu wziąłem wszystko, wziąłem. No to kopiemy złoto. Mamy złoto. Węgla nie będę kopać, już mam dużo dosyć. No, żelazny kilof to już jest coś. No. I idziemy. Odkrywamy dalej naszą jaskinię, która jest dosyć sporym okazem. Wow, wow, wow. Ojej. Uwaga. O, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Widzę tam złoto. Okej, i słyszę jakieś dźwięki, chyba wy też. A nie lubię słyszeć. <gasps> Pająk, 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 pająk. Jest. Jeszcze coś? Nie. Dobra. Za dużo złota nie było, ale jest żelazo. Znów.
Żelazo. Za niedługo trzeba by sobie zrobić zbroję żelazną. No i proszę Państwa, jesteśmy na poziomie diaksów. Można coś znaleźć. A tam bodajże jest lawa. Zaraz to sprawdzimy. Tak, ja tu byłem chyba wcześniej. Tak, tam powinien być slime. Ja go słyszę już. Jest. Wielki. Matko jedyna. Redstone. Się boję. Nie będę z nim walczyć, bo raczej na pewno przegram. Co tu jest? Ale zaraz jak zrobię sobie zbroję, to możemy próbować. To co ja wam powiem? Myślę, że trzeba by sobie zrobić zbroję. Workbench. Właściwie czemu ja tego nie przenoszę wszystkiego? Tak zawsze robić. W końcu mi drewna zabraknie. Trzeba będzie na powierzchnię wydostać się. Ojej. O matko. Dobra, damy tutaj z 32 i niech się przetapia. Nikt mi tu nie okradnie, to nie jest multiplayer. Dobra. Ojej, przepraszam bardzo. Tego slime. <gasps> Palę się, palę się, palę się! Jest tu gdzieś woda? Nie. Jedzonko, jedzonko. Nie mogę umrzeć. Jest! Jedno serduszko. Matko jedyno. Czemu ja się zapaliłem? Zapalenie grozi śmiercią. <gasps> Matko! Cóż to było? No cóż. To wiecie co? Ja sobie zaraz odnowię świat i zaraz wracam. Dobra, już jestem. Świat znowu jest. Nie wiem dokładnie, gdzie mnie cofnie, ale myślę, że nie aż tak daleko.
Jest! Mniej więcej. O, tutaj. Tak jak my zaczęli ten odcinek. <laughs> To co, jeszcze raz idziemy. Ale to po prostu było takie niespodziewane. Nie wiem normalnie skąd się ten zombie wziął. Może on się zrespił tam. Ale jak widzicie, przygód jest dosyć sporo. Naprawdę dosyć sporo. Przydałoby się wiaderko z wodą, powiem wam. Tylko że tu wody nie ma. Jak tam, niech się nam trochę więcej przetopi tego, ja sobie tutaj, no, pozbieram surowce. No. I musiało się zdarzyć ten pierwszy raz, umarłem. Ale jak widzicie, nie jest tak źle. Staram się często zapisywać. A, co ja robię? Kopię tym kamiennym złoto. No. Staram się często zapisywać właśnie te światy, żeby później nie było, nie? A od nowa to nie ma sensu zaczynać już takie emocje. Dobra. Ile tu już mamy? 14. Poczekamy do 15 i bierzemy. Oj, się robiło, ale dobra. Rozwalimy sobie to. Powiem wam. Cóż mi tu łopata. Okej. Co ja zrobiłem teraz? Ja miałem sobie zrobić. O to. Dobra. Muszę sobie kilof zrobić. Piękny, ładniusi, piękniusi. I oczywiście miecz. To trzeba wywalić. Pyk, pyk. Dobra. I wyruszamy znowu w nieznane, ale nie wziął. <gasps> Matko, jedyna, jak to? Tego tu ostatnio nie było. A nie, był, pamiętam, ale się tu zagalopował. Trzeba mieć pod ręką coś do jedzenia. Przepraszam za wymowę. Okej, wezmę to jeszcze, rozwalę. Przyda mi się. Idziemy, idziemy. Pamiętam, tu pająk też był i już go widzę.
Dobra, o, tu już jest to złotko, to tam już jest to, gdzie my umarli. O, to nie jest tak źle, powiem wam. O, tu było tylko jedno. Ale ten zombiak, skąd on się wziął, to ja nie mam pojęcia. Od razu tu sobie postawimy piecyk. Niech się nam przetapia. Okej. Tu jest... Oj, tu nie jest koniec. Ale zombiaki przez to nie przejdą. Żelazo. To są emocje naprawdę wielkie. Węgiel. Zobaczymy jeszcze, czy tam nasz slime jest. Żeby naszego zombie nie było. Ale słyszę coś. Wiecie co? Słyszę slime'a też, więc chyba jest. Dobra. Ja się z wami powoli będę żegnał. Ja nie mam wykupionego limitu, więc mogę nagrywać tylko 15 minut. Ale jeszcze trochę czasu jest. Nam się przetapia. O! Lawa. Takie pomieszczonko. Dobra, okej, to ja się z wami będę żegnał. Na razie komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do kolejnych odcinków. Narka.